Do anything about doubts coming to you, but you can learn to doubt your doubts.
Nie możesz nic poradzić na to, że przychodzą do ciebie wątpliwości, ale możesz nauczyć się wątpić w swoje wątpliwości.
Amen? Because the devil is a liar, and so if what he's telling you opposes what God has told you, then guess who's telling you the wrong thing?
Diabeł jest kłamcą. Jeśli więc to, co ci mówię, jest sprzeczne z tym, co powiedział ci Bóg, jak myślisz, kto mówi nieprawdę?
It's the enemy.
Wróg.
You don't have to believe every thought that comes into your mind and every feeling that you have.
Nie musisz wierzyć każdej myśli, która przychodzi ci do głowy i każdemu uczuciu, jakie masz.
Just calm down.
Po prostu się uspokój.
Amen. Breathe.
Oddychaj, uspokój się i powiedz, co jest w moim sercu.
Calm down and just say, now, what's in my heart? I think a lot of times, even when it comes to trusting God, we may feel upset and anxious and worries attacking our mind.
Często, kiedy chodzi o ufanie Bogu, możemy być zdenerwowani i troski atakują nasz umysł, ale jeśli naprawdę zadasz sobie pytanie, no dobrze, ale w co ja tak naprawdę wierzę?
But if you really ask yourself, okay, now what, what do I really believe?
Czy naprawdę wierzę, że Bóg mnie zostawi w tej sytuacji i nie pojawi się, by mi pomóc?
Do I really believe that God is gonna leave me stranded in this situation and that he's not gonna come through for me?
W co ja tak naprawdę wierzę?
What do I really believe?
Tak naprawdę, jeśli masz jakiekolwiek doświadczenie z Bogiem, będziesz musiał powiedzieć, On przyjdzie, Bóg przyjdzie.
And the bottom line is that if you've had any experience with God at all, you'll have to say, he'll come through.